Jak masz na imię?
Dawid.
Dawidzie. Dawiś!
Okej, znajdujemy się na Starym Tartaku w restauracji, na Starym Tartaku w Andrychowie i z nami stand-uperka Wiolka Walaszczyk, która dała dzisiaj taką... Ogień był po prostu, petarda.
Podobało Ci się?
Bardzo mi się podobało. Nie mówimy o programie, żeby, wiesz, nie sprzedawać.
Nie, nie mówimy.
Jak chcecie, to przyjeżdżajcie. Gdzie teraz będziesz występować?
Jutro jestem w Skoczowie, pojutrze jestem w Libiążu, potem mam Pułtusk, dwa razy Warszawę, Holandię i dalej nie pamiętam.
No, czyli jeszcze trochę tego jest.
Jest tego bardzo dużo.
Okej, Gąski, gąski do domu można jeszcze oglądać, fajnie. Powiedz mi, jak ci się występowało przed andrychowską i targanicko-sułkowicką publicznością?
Słuchaj, no bardzo dobrze, bo jest to przede wszystkim głośna publiczność.
Mhm.
Czyli jak się śmieją, to to jest głośno, o to chodzi, żeby wracała energia.
Okej.
Więc było przaśnie bardzo. Nawet bym powiedziała, że tak przaśnie taka, wiesz, impreza jak w jakiejś, wiesz, jak na jakimś weselu wręcz.
Mhm. Okej, dobrze. No właśnie, bo dużo takich heklerów, nie? Którzy... Czy oni przeszkadzają?
Co jakiś czas, powiem ci tak, trochę to wybija, nie? No bo wiesz, przyjeżdżasz po to, żeby przedstawić swój materiał, a nie po to, żeby z kimś gadać, tym bardziej jak ktoś jest na cyku, nie?
Mhm.
No to też nie o to chodzi, żeby spędzić wieczór i występ na tym, żeby odbijać z kimś piłeczkę, bo nie na tym stand-up polega. Ludzie, o! Te osoby, które myślą, że stand-up polega na tym, żeby walczyć z jedną osobą i pokazywać, kto jest górą, kto jest bardziej sprytny i kto jest szybszy, to nie stand-up. No, przyjeżdżamy tutaj do Was ze swoimi przygotowanymi materiałami. Piszemy je wcześniej, szlifujemy je. Cześć, cześć. Testujemy, stresujemy się na scenach, żeby to dopracować, żeby były puenty, żeby był timing, żeby była ekspresja. A jak rzucisz nagle, bo jesteś na cyku, to przeszkadzasz po prostu. Czasem jest fajna odbitka, ktoś nam podpowie coś, podrzuci. To... Trzeźwy i sprytny człowieku, odzywaj się, narąbany, niezbyt ogarniający rzeczywistość. Lepiej sobie po prostu popatrz, posłuchaj, tak będzie łatwiej i lepiej dla wszystkich, bo 200 osób przyszło posłuchać jednak stand-upu, a nie walki z kimś, nie?
No tak. Szkoda, że nie widziałaś w Golei, jak wychodził po występie. <laughs>
Był zły. No bo to wiesz, bo to są po prostu nieprzydatne sytuacje. Ja mam tendencję do wypraszania ludzi.
Mhm.
Czyli jeżeli ktoś mi bardzo przeszkadza, to wypraszam.
Mimo że zapłacił za bilet.
Ale w ogóle mi to wali. Wiesz, o co chodzi? No jest, tak jak powiedziałam, 200 osób nie przyszło słuchać mojej walki z kimś. I to najczęściej nie jest równa walka, bo to zazwyczaj ktoś krzyczy dobra tam, no co ja mam takiemu komuś odpowiedzieć?
Mhm.
No człowieku, no kurwa, ile można walczyć z kimś takim, przepychać się.
No tak.
Oni przyszli, zapłacili pieniądze. Często bardzo wiesz.
Dobra, Wiolka, już jebać to, już wiem, o co chodzi.
No, więc no dokładnie, no.
<laughs> Słuchaj, ja przyszedłem z tobą pogadać na temat tabu ogólnie.
Tak.
Bo ile jest tej Wiolki tutaj na scenie, która gada, wiesz, o kurwa, o seksie, o wiesz, o jebaniu i tak dalej, a ile jest w prawdziwym życiu?
Ojej, tego jest w chuj.
W sensie, tak jak teraz rozmawiamy i zadałbym ci jakieś popierdolone pytanie, to ty byś się pewnie tak wycofała, tak przypuszczam. Nie ma...
Wiesz co, temat tabu polega na tym, że my się stresujemy i różnymi tematami, które są bardzo normalne, bardzo ludzkie i to powoduje problemy.
Mhm.
Bo to, tak jak mówimy, temat seksu jest dużo w tym...
Mhm.
A, miałam nie zdradzać.
Znaczy, wiesz co, nie, no słuchaj, w każdym...
Czy mogę powiedzieć? Dużo jest tematu z seksu.
Wiolka, poczekaj, w każdym twoim specjalu jest dużo tematu seksu.
No. Tak. Znaczy dużo?
Dlatego, no dobra, no jest sporo.
O.
Dlatego to pytanie zadałem, bo chodzi mi o to, czy ty, wiadomo, że grasz trochę na scenie, tak? Ale czy to jest gra taka, wiesz, no tu o, wiesz, ale w życiu codziennym nie jesteś już taka popierdolona.
Jestem o wiele bardziej popierdolona.
Tak uważasz?
Tak. W chuj.
O, to grubo, to mnie zaskoczyłaś.
Wiesz co, musiałbyś się nawet zapytać moich znajomych. Ja mówię, ja tutaj zostawiam część. To jest tylko namiastka, tak jak powiedziałam, ja nie mogę otworzyć się całkowicie, bo ludzie by się przestraszyli.
Mhm, okej. Okej. Rozumiem.
Powiedzieliby, to jest jakiś chory twór, który jest przegięciem i to jest za dużo tego czegoś i my się tego boimy, bo nie chcemy. Ja wśród moich znajomych, bliskich, kurwa, nie mam żadnych granic. No, to jest bardzo specyficzne towarzystwo, bardzo otwarte. I no, nie mówię, że mamy jakieś kurwa orgie i tak dalej, broń Boże, bo jesteśmy bardzo normalni i też nienormalni w tym wszystkim. Ale ja się nie wstydzę, żeby gadać o przeróżnych tematach.
Mhm.
Kurwa, takich, o których ludzie nawet sobie nie przyjdzie im do głowy, to my mamy opierdolone te tematy tak. Z moimi przyjaciółmi, ze znajomymi, z Bartkiem Strusińskim, który tutaj występował. Nie wiem, czy jest jakiś temat, którego byśmy kurwa nie poruszyli. Różne tematy mamy, no wiecie, no w trasie też jesteśmy, spędzamy bardzo dużo czasu, więc kurwa tych tematów jest pełno. Pełno, już od najgorszych do Nie wiem, czy to jest hardcore, no nie wiem, czy to jest, no co jest kurwa hardkorowego, wiesz, w gadaniu o seksie albo o pozycjach, czy...
Okej, czyli naprawdę jesteś hardcorem. Znaczy, słuchaj, bo...
No nie wiem, co jest hardkorowe. Dla każdego jest co innego hardkorowego. Już to kiedyś powiedziałam, dla mnie hardcore to jest wtedy, kiedy facet napierdala babę, to słychać za ścianą, to jest dla mnie hardcore.
Mhm. Mhm.
I hardcorem jest w tym czasie zrobienie głośniej telewizji i niereagowanie. To jest dla mnie dla mnie to jest gruby hardcore. To nie jest dla mnie hardcore gadanie o seksie, o nie wiem, o kościele czy o jakichś innych sprawach, które dla niektórych są delikatne. Dla mnie hardcore jest właśnie, kurwa, ja mam gdzie indziej po prostu ciężar. Sytuacje życiowe to są hardcore. Jak ktoś ma kurwa raka i ludzie się odsuwają, bo nie potrafią z nim przebywać i mu mówić o tym.
Mhm.
To jest dla mnie hardcore. To jest kurwa gruby hardcore. Ale no, co ja mogę, no. Mamy kurwa inne podejścia do życia i to też jest fajne, no.
No ale wiesz, jakby ubieramy maskę jak u Gombrowicza odnośnie do sytuacji. Nie przyjdziesz do rodziny i na Wigilii czegoś, wiesz, przy stole wigilijnym nie pierdolisz. Znaczy, jak już ich, wiesz, dobrze wszystkich znasz i widujecie się regularnie, to rozumiem, że tak.
Z moimi braćmi mam bardzo gruby hardcore.
Ale okej, ale czasami się powstrzymujesz.
No tak przy dzieciach, no przepraszam, no też umówmy się, że ja przy dzieciach nie będę gadała o masturbacji, czy o wiesz, o jebaniu, czy nie wiem, o gadaniu o tematach wiary i tak dalej, no bo no nie jestem popierdolona, też jestem normalną babą, tylko że może bardziej otwartą niż każda inna kobieta.
No wiadomo. Mhm. Ja to w tobie bardzo szanuję. Kiedyś za tobą pojechałem pół Polski, żeby cię zobaczyć na żywo.
Mhm.
I dlatego też zadałem ci to pytanie o to twoje takie, wiesz, w cudzysłowie pojebanie, bo wydałaś się taką strasznie fajną, normalną babką.
A bo ja jestem normalną babką, tylko że po prostu po tylu doświadczeniach swoich życiowych, obserwacji tego, jak ludzie funkcjonują i jak są pozamykani w tych konwenansach, jak się boją życia, jak się stresują i ich to szczerze od środka zżera.
Mhm.
Stres, co ktoś o mnie pomyśli, co ktoś powie, tak wypada, tak nie wypada, że ten jest ważniejszy niż ja. Pierdolić to. I ja uznałam, że po prostu chyba będę takim głosem, który powie, nic kurwa nie musisz, pierdol to, masz ochotę sobie gadaj o tym, masz ochotę to zrób to i zrób tamto, nie patrz na to, co kto o tobie myśli, bo tak jak mówię, mamy tak kurwa mało czasu na tym świecie. I żeby się wpierdolić w te konwenanse, to jest głupota totalna. No, tylko ty masz wpływ na swoje życie i chuj z tym.
To w takim razie jest coś, co cię w ogóle obraża? Czy jest jakieś takie słowo, które uważasz za obraźliwe? Może i nie tylko do ciebie, ale ogólnie do człowieka drugiego.
Wiesz co, ja nienawidzę lekceważenia ludzi. Ja nie lubię, to są zachowania.
Mhm.
Ja, coś, co... Wiadomo, że jest, ja jestem już, ja mam dużą zbroję. Jestem już bardzo odporna na wiele rzeczy. Ilość hejtów, która się na mnie wylewa codziennie, no to są kurwa no, niezliczone ilości. No, jakby ja bym ci dała mojego Instagrama na chwilę, żebyś po prostu posiedział z telefonem.
Mhm.
Są powiadomienia. I to są komentarze. No to jest kurwa dziesiątki dziennie. I tam są różne, różne określenia mojej osoby, ale to na mnie nie działa. No to działa, nie wiem, w pewnym momencie, do jakiegoś momentu jest to, a potem już mam takie, no kurwa, coś nowego wymyślcie, coś więcej. To nie działa. Ale lekceważenie drugiego człowieka. Nienawidzę, jak ktoś kogoś traktuje jako właśnie jak swój podnóżek. Mnie to nie robi, bo ja od razu kurwa wyjaśniam. Mnie, to, co mnie dotyka, to w życiu codziennym. Jak ktoś lekceważy, nie wiem, na stacji benzynowej widzę, że ktoś, pani, która obsługuje, przyjdzie jakiś kurwa cep albo jakaś głupia pizda i pospiesza, albo z wyższością, ile, co, gdzie, no to ja już od razu mówię, kurwa grzecznie, co? I też od razu reaguję. Nienawidzę, jak ktoś traktuje drugiego człowieka gorzej, bo myśli, że wiesz, jest lepszy.
Mhm.
Nie ma lepszych i gorszych, kochani, no niestety, kurwa, i to trzeba sobie wbić, kurwa, do łba.
Ale to chyba trochę to jest chyba trochę polskie, nie?
Nie wiem, nie lubię też tak mówić, że coś jest polskie, coś jest jakieś. Ja po prostu uważam, że ludzie są różni. Często ludzie sobie mają wyobrażenie, że są właśnie lepsi od drugiego człowieka. I to jest bardzo mylne, bo nieważne ile masz kapusty, jak piękny, przystojny, czy jakikolwiek kurwa jesteś. <laughs> Jesteś taki sam jak my. Rodzisz się, umierasz, na początku jesteśmy do siebie podobni jak obobasy, na koniec też będziesz kurwa tylko jednym z wielu dziadków. Siwy chuj, do wiecie kurwa, cewnik i tyle.
Wiolka, ja mam 36 lat, ty masz 30 z hakiem.
2, 32.
No, wiem, że 32 nie chciałem zdradzać, bo podobno to jest, wiesz, <laughs> jebać konwenansę. No to dobrze. Powiedz mi, co jest takiego najgorszego po 30? U kobiety, bo u faceta to wiem.
Zadyszka. Ja mam, ale może to jest w moim przypadku, że spada mi, jak to się nazywa, no, że nie mogę już takiego cardio robić na scenie, chociaż i tak dużo się przemieszczam i tak dalej, ale łapie mnie zadyszka.
Mhm. Okej.
To jest najgorsze. Kurwa, że ja nagle zaczęły się jakieś problemy jeszcze bardziej z kręgosłupem, ale to mi się wydaje, że to nie jest po 30, tylko po prostu przez to, że ja też o wiele więcej jeżdżę i wpadłam w pracoholizm trochę, że staram się jak najwięcej grać, żeby dotrzeć do każdego na żywo, bo to zupełnie co innego na żywo, a co innego w internecie.
Mhm.
Ja też zdaję sobie sprawę z tego, że ktoś ogląda i może wyłączyć po minucie i powiedzieć, o Boże, jakie wulgarne gówno. No, ja wiem, ja dlatego siebie nigdy nie oglądam, bo w momencie montażu oglądam, a potem już to wypieram do internetu i nie patrzę. Bo sama jak oglądam siebie przez 15 sekund mówię, straszne, Jezus, czemu tyle kurw?
Mhm. No ale wiesz, to pewnie tak wygląda też, że piszesz swój program, który jest dość wulgarny, a później na scenie się...
Tak, ale ja nie piszę kurwa, ja nie piszę kurwa, to nie jest tak, że ja piszę idę tam i kurwa, no to tak nie jest.
Właśnie. No właśnie.
Ja piszę sam materiał, no tak, lecą proce, już jest odpalona jestem.
I później się odpalasz na scenie i jest...
Ja na co dzień przeklinam, jak mi się coś podoba, smakuje, ja mówię, kurwa, jakie to jest pyszne, ja mówię, kto to kurwa zrobił? Gdzie jest, dawać mi tą pizdę albo tego kurwa, kto to kurwa zrobił, to jest najpyszniejsze. No, wyściskam.
A w programie na papierze, szanowni państwo,
Nie, nie, no szanowni państwo, nie, ale piszę pomysły, spisuję, ale tam przekleństw nie ma. A na scenie wychodzi ekspresja, wychodzę ja, ta moja natura właśnie taka hamidło.
bardzo fajna, szczera. No, zajebiście. Dobrze, Wiolka, na koniec bardzo cię proszę, żebyś pozdrowiła mojego ziomala Marka Mydlarza, bo kurwa obiecałem mu to, a wiesz, raz mi się nie udało właśnie na Mazurach, to może teraz?
Marku Mydlarzu, pozdrawiam Ciebie serdecznie. Życzę Ci, żebyś pierdalał żyćko i kurwa czuł ten rock and roll aż do ostatniego kurwa tchnienia.
Dziękuję ci, Wiolka. Bardzo mi było miło.
Dziękuję Ci pięknie. Mi również, mi również. Wszystkiego dobrego.